Szczęść Boże, witajcie. Figowiec to jedno z najbardziej fascynujących drzew biblijnych. Występuje w Biblii często i tradycja Kościoła w jego owocach każe widzieć symbol darów Ducha Świętego. Witajcie w czwartym odcinku Arboretum. W 13 rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza znajduje się pewna wyjątkowa przypowieść, którą, żeby ją dobrze zrozumieć, trzeba spojrzeć na ten fragment Pisma Świętego w szerszym kontekście. Ta przypowieść mówi o nieurodzajnym figowcu. I Pan Jezus umieszcza ją, czy raczej Łukasz umieszcza tę wypowiedź Pana Jezusa bezpośrednio po tym, jak tłumaczy on słuchaczom, że nieszczęście, które spotyka człowieka, wcale nie jest karą za jego grzechy, tak samo jak brak tego nieszczęścia nie oznacza, że człowiek jest bezgrzeszny. Kiedy wydarza się tak, że nieszczęście się zdarza, to nie wolno nam doszukiwać się w tym odpowiedzi, która nam każe widzieć to jako karę za jakiś grzech. Tak samo jak niedobrze jest, kiedy wydaje nam się, że kiedy nie spotyka nas nieszczęście, to jesteśmy bezgrzeszni. Brak nieszczęścia w życiu człowieka, jak każe nam spoglądać na to Pan Jezus, oznacza szczególny rodzaj Bożego miłosierdzia. I ta przypowieść o nieurodzajnym figowcu właśnie o tym nam mówi. Pan Jezus opowiada nam historię o tym, że pewien właściciel winnicy ma w samym środku swojej plantacji posadzonego figowca. Ten figowiec rośnie w samym środku winnicy, a więc w takim miejscu, w którym zasadniczo uprawia się inny rodzaj roślin niż ta, która wydaje jako owoce figi. I ten właściciel w któregoś razu widzi już prawdopodobnie po wielu latach braku urodzaju, że to już kolejny rok, kiedy figa nie wydaje owoców. Mówi nawet o 3 latach. I chce ściąć tę figę. Natomiast wtedy pojawia się nagle ogrodnik, który mówi: panie, daj jeszcze jeden rok. Ja tego figowca okopię, nawożę go, będę go nawozić i jeśli za rok sytuacja się powtórzy i on znów nie wyda owoców, to wtedy będziesz go mógł ściąć, ale pozwól mi się o niego jeszcze zatroszczyć. I ojcowie Kościoła każą widzieć w tym ogrodniku Pana Jezusa. Pana Jezusa, który który traktuje ten figowiec w taki sposób, że jest on obrazem nas samych. I tu nie chodzi tyle o to, że Pan Bóg w pewnym momencie traci cierpliwość i chce się nas pozbyć i to miałoby oznaczać to ścięcie tego drzewa, tylko bardziej chodzi tutaj o to, że ludzkie życie jest w pewien bardzo konkretny sposób ograniczone. Ale Boże miłosierdzie jest znacznie większe niż wszystko to, co wydaje się nas przygniatać, definiować, co wydaje się wskazywać na nas, na naszą rzeczywistość ludzi grzesznych. Pan Bóg się okazywaniem miłosierdzia nigdy nie nudzi i nigdy nie jest za późno, żeby mógł to miłosierdzie każdemu z nas okazać. I o tym jest ta przypowieść, o tym jest to pragnienie, by dać temu drzewu jeszcze jeden rok, jeszcze jedną szansę, po to, by mogło wydać właściwe owoce, by mogło zajaśnieć tym światłem, którego sam Bóg dla niego na samym początku zapragnął. No i możemy sobie zadać pytanie, co stąd płynie dla nas, jaki ta przypowieść ma związek z naszym życiem. Ano taki, że my również jesteśmy grzeszni, wszyscy bez wyjątku. Jesteśmy słabi i potrzebujemy Bożej pomocy do tego, żeby dary Ducha Świętego mogły w nas owocować, żebyśmy mogli my sami być owocem działania Ducha Świętego, żeby nasze życie mogło być dowodem Jego działania i funkcjonowania i Jego obecności. Ale nie potrafimy zrobić tego sami. My potrzebujemy Bożej łaski, potrzebujemy Bożego miłosierdzia, potrzebujemy tego, żeby to On był tym, który nas prowadzi i napędza do dobrego działania. Nigdy nie jest za późno na to, by do Pana Boga wrócić. Nigdy nie jest za późno, żeby rozpoznać, że to jest mój czas, że to jest czas, w którym chcę wrócić do Pana Boga, w którym chcę otworzyć przed Nim serce, w którym chcę się nawrócić. Nigdy nie jest za późno na to, żeby pozwolić zadziałać Bożemu miłosierdziu. Pan Bóg przychodzi do nas każdego dnia, przychodzi do nas każdego miesiąca, każdego roku. Bez względu na to, czy my z Nim jesteśmy, czy nas z Nim nie ma, On jest wierny i stale nam towarzyszy. Jego ręce są cały czas wyciągnięte w naszym kierunku i jedyne, co możemy zrobić i co jest jednocześnie najpiękniejszą rzeczą, którą możemy zrobić, to pójść w Jego kierunku i dać się dotknąć Jego łaską. Tak byśmy mogli w swoim życiu wydać owoce, te, których drzewo figowe w przypowieści Jezusa wydać nie chciało. Oby tak się stało, obyśmy znaleźli i rozpoznali czas naszego nawiedzenia i oby to był początek nowej, wspaniałej drogi z Jezusem Chrystusem.